Złamane narzędzie to wyrok dla zęba.
No, jeszcze raz. Fakty i mity o leczeniu kanałowym. Mit. Zatruwanie zębów to stara metoda, powoduje wiele powikłań. Dzisiaj mamy zupełnie inne rozwiązania. W ogóle nie musimy zatruwać zębów. Wystarczy, że od razu przejdziemy do leczenia kanałowego. Absolutnie mit. W dobie dzisiejszych znieczuleń leczenie kanałowe jest totalnie bezbolesne. To jest tylko kwestia tego, żeby podać pacjentowi odpowiednią dawkę, dobrze dobrany środek znieczulający i dobrze dobrać metodę znieczulenia, a naprawdę, wierzcie mi, da się przeprowadzić leczenie totalnie bez żadnych dolegliwości. Mit. Oczywiście wszyscy boimy się tego złamanego narzędzia i może się zawsze przydarzyć. Jest to powikłanie, które wpisane jest w ryzyko leczenia kanałowego, ale wiele ze złamanych narzędzi da się usunąć albo obejść, wykonując bypass i takie leczenie uważamy za prawidłowo wykonane pomimo tego powikłania i ząb może nam dobrze rokować na lata. Fakt! Jest to jeden z kluczowych etapów terapii takiego zęba, dlatego że samo wyleczenie kanałowo zęba wcale nie gwarantuje, że on zostanie z nami na długo. Często takie zęby były mocno zaatakowane próchnicą i mają mało swoich tkanek, dlatego trzeba je dobrze odbudować, żeby nie tylko były zdrowe, ale i mocne.